Znajdujemy się w Sieradzkim Centrum Kultury w Sieradzu. Naszym gościem jest dzisiaj wyjątkowy artysta Charlie Green, trębacz jazzowy. Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs>
Proszę nam powiedzieć, jakie były pana początki w tym muzycznym świecie, jakich inspiracje i mentorzy?
Well, actually, I started playing trumpet in school in America. And we had a lot of young kids around, and some people play football, some play basketball, but I liked music, so we played music.
Rozpocząłem swoją przygodę z trąbką w szkole podstawowej. Jako małe dzieci moi koledzy grali w futbol amerykański, koszykówkę, ale ja zawsze lubiłem muzykę i grałem muzykę.
But I had very great people around me playing, so I had very good, very good classical players around, very good jazz players, and some of the people that were inspirational and helping me hear what I wanted to hear was like my high school band director, Harry Winfield, and the other persons that were inspirational and helping me were like James Stamp.
Ale na to mieli też wpływ świetni ludzie, którzy mnie otaczali. Miałem to szczęście, że otaczali mnie ludzie z obszaru muzyki klasycznej i oni właśnie mnie zainspirowali. Następnie, kiedy byłem w szkole wyższej, tam zainspirował mnie Harry Winfield, dyrektor Big Bandu. Kolejną osobą, która mnie zainspirowała i pomogła, był James Stant.
But then after that, I did conservatory and a lots of schools in America and in Europe.
Potem inspirowali mnie muzycy działający na terenie zachodniego wybrzeża.
My teachers were like the teachers from like Chicago, Symphony, Los Angeles, and also teachers in Amsterdam, where I studied from the Concertgebouw.
Wielu nauczycieli znalazłem w Los Angeles, Chicago, ale też muzycy europejscy, nauczyciele z Amsterdamu.
Wim Groot, he was a big inspiration for helping me study trumpet.
Spośród jazzowych muzyków największy wpływ na moje umiejętności gry na trąbce mieli Lou Bennett, Miles Davis, Dexter Gordon, Ben Webster i ludzie im podobni.
And also I had a lot of great jazz influences. Lou Bennett was a big influence on me. I played with Art Taylor, famous drummer who played with Miles Davis. And I played with Dexter Gordon and Ben Webster, people like that. And in symphony orchestras.
Kiedy stwierdził pan, że pana muzyką numer jeden będzie jazz? Czy były jakieś poszukiwania wcześniej, czy po prostu to był tylko jazz i zawsze jazz?
Well, I did not decide yet <laughs> because my musical road is trumpet.
Ja nie zdecydowałem o jazzie, moją decyzją muzyczną jest to, że gram na trąbce, ale kiedy decyduję się na granie jazzu, popu, muzyki klasycznej czy nawet bluesa, czy jakichś innych rzeczy, to dla mnie najważniejsze jest to, że staram się grać ten rodzaj muzyki, ale punktem wyjścia jest przede wszystkim trąbka.
And any music played on a trumpet, I want to play. If it's classical, if it's jazz, if it's pop, rock, it doesn't matter. But I want to play it and I want to do it correctly. That's all, the trumpet.
Jest pan na takim etapie, grał pan z tyloma artystami, że w muzyce coś pana jeszcze zaskakuje? Są takie momenty?
I think I have surprises every day. For instance, if I play with Chris, it's completely different than the music that I normally play.
Każdego dnia przeżywam jakąś niespodziankę i na przykład dzisiejszy koncert z Krzysztofem Pumą Piaseckim jest dla mnie wielkim przeżyciem, wielkim zaskoczeniem.
So that's a very big surprise for me too.
Podobnie jak niektóre projekty klasyczne, w których biorę udział, czy projekty big bandowe tak samo.
Some modern classical music are big surprises, but also some very modern big band music is very surprising for me.
Także w każdym momencie w dalszym ciągu to są rzeczy, które mnie zaskakują.
So every day is a surprise.
Jak wygląda współpraca z muzykami na scenie? Czy trudno jest się zgrać?
I didn't have the In finding the same musical language at all because it's the same.
Nie ma problemu ze znalezieniem porozumienia, ze znalezieniem wspólnego języka. To wszystko jest ciągle to samo, ten sam język i te same wibracje.
It's the same and the very good vibrations. So,
Czy ma pan takie miejsca, do których chętnie wraca z koncertami?
well, the special place that I found right now that I like to come back to and I like to play is Poland, because I do a lot of trumpet workshops and we do contests for classical musicians and also for the big band for the music school, mostly in the southern part of Poland.
Takim miejscem jest na przykład Polska, gdzie przyjeżdżam dość często, gdzie gram koncerty, oprócz tego robię wszelkiego rodzaju warsztaty, gdzie biorę udział jako juror, także szczególnie w południowej Polsce. Także tym miejscem, gdzie chętnie wracam, jest Polska.
But now very special is Poland for me. Yeah.